Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie Plastusie, Teletubisie, serdelki i misie kolorowe, i inne gumisie i, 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 i takie tam. Muszę, ja się, ja się muszę, ja się muszę w ogóle pilnować, żeby na początku nie mówić kurwa, bo potem to muszę pikać w, w ciągu tych pierwszych piętnastu sekund.
I ogólnie takie, takie.
Nie?
I co zrobisz, no?
No, także tak, Łysy Coolphone was wita, dzień dobry i, ze, i zestresowany, tak.
O, no pitoliłeś się? Ktoś cię krótko opierdolił?
Tak, siostra była, powiedziała mi ty chuju i...
No właśnie tak sobie domyślałem, no.
Tak, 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 no. Także witam was Łysy Coolphone i zestresowany Purpose.
No, to prawda, że jest zestresowany Purpose. No i to jest też szukający aktualnie Purpose, jak to faktycznie to te, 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 te zrobić te, wiesz, które, nie?
No.
No te, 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 że głosowanie tylko po... po...
Tak, tak, bo, bo on tam właśnie grzebie, tak że jak mi wywali z, z serwer nagraniu, to, to, to wina tego po drugiej stronie mikrofonu.
Tak jest.
E, tak, tego, tego, tego tu słyszę w słuchawkach, to bo on tam grzebie, żeby wam zabronić możliwość głosowania, zanim nie przejdziecie mapki.
Jest. Finishes before voting. I teraz tak. Up karma, category behavior, integer type zero. To co, zmienić to na jeden?
W sensie?
No bo jest y, value jest zero w tym momencie. No to ja dam jeden.
No.
Zobaczymy, co się stanie.
Okej.
No i dałem już. I nie trzeba było restartować.
No, okej.
Przejechałeś to już kiedyś?
Tak, niestety tak.
Aha, to, to jest ta plansza, no tak. Hmm. No zobaczymy na następnych, czy to, czy to zadziała, czy, czy nie.
Eee, za, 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 zaraz, list. My to zaraz zrobimy eksperyment, tylko czekaj.
Aha.
Eee, kurde. Advanced list, nie? To tu było. Żeby ci pokazało mi te mapki, które mam nieprzejechane, nie? Bez lokala.
No, dokładnie. No to, to po prostu...
Nie? Tak, i zaraz zobaczymy. Aha. This can take some time on large servers. Długo zajmuje, czyli mamy duży serwer.
No, mamy duży.
Bo, bo pojawił się komunikat, że to zajmuje trochę czasu na dużych serwerach. No to czyli mamy duży serwer, skoro, skoro ten się ładuje dobrych paręnaście sekund już, jak nie parędziesiąt.
No to, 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 to jest jasne.
Pytanie, czy się w ogóle załaduje. Na pewno mi w momencie, jak będę to przejeżdżał dobrze, to mi wtedy w momencie wyskoczy zapewne.
Tak, to jest, to jest złota zasada po prostu prawo Murphy'ego, czy jakoś tak.
Tak, tak, tak.
No, tak czy siak, tak, jest spora szansa, że to zblokujemy. Tam jest w ogóle jeszcze dużo innych opcji, na przykład y, możliwość, żeby wyłączania wołtowania. O, ty, czekaj, <laughs> właśnie. <laughs> Sprawdź.
No w sumie tak, i przetestujesz... O, czekaj, bo pojawiła mi się lista.
Dobra.
Eee, tu na przykład to, sorcery, tutaj na przykład, tutaj, chociaż no, dwa, dwie, dwie pozytywne, dobra. Tu nie mam lokalsa. No i pięknie, zobaczymy zaraz, czy, czy, czy będę mógł głosować, zanim to przejadę.
A teraz skip vote. Skip vote enabled jest true. I, i jeszcze powinno być, czekaj, bo jest skip vote enabled. To wiesz co, zmienię to na Y, ale ja nie mogę tutaj zmienić teraz na... A, mogę, dobra. Jest false. Skip false. Dobra. Y, niech ktoś... A, czekaj.
<laughs>
Niech ktoś spróbuje skipnąć mapkę, please. Bo testuję coś. <laughs>
No właśnie, to się w sumie okaże, czy trzeba restartu, czy nie trzeba restartu.
Dokładnie. Jeżeli nie trzeba, to jest po prostu... Ty no nikt... Nie gadaj, że się nie da.
No nie wiem, jeszcze nic nie napisali. Nie da się skipnąć.
Nie da się skipnąć!
<laughs>
Jest!
Pięknie!
Jest!
Pięknie!
Jest! Trzeba będzie to, tylko trzeba pamiętać, że to ten. Włączać i wyłączać. No i jeszcze jak to było? Expand. Expand voting y, też. Y, expand.
Nie, no myślę, że to można śmiało komendą cancel załatwić i kiknąć gościa, to... Bo tak to potem będziesz musiał myśleć, żeby przed każdymi nagrywkami to włączać i wyłączać potem po nagrywkach, więc...
Czyli co, jednak ten. Y,
A, ja bym zostawił to skipowanie, nie?
dobra, dobra.
A będzie się, będzie się kancelować i się będzie oso- banować osoby, które będą skipować w momencie, gdy nagrywamy odcinek, nie?
Setting has been saved. Tak, enable skip. Czyli to z automatu działa.
Okej.
To jest piękne po prostu.
Okej. To super. To zaraz przetestujemy za dziesięć sekund, zrobimy testy jeszcze, czy, czy będę mógł dać...
Tak, bo tam, wiesz, tutaj mam true false, a tam miałem do wpisania ręcznie, no nie? Było zero, a wpisałem jeden.
Mhm. Mhm. Jakie tam miałeś opcje?
Mam nadzieję, że...
Tam było coś opisane? Coś czy nie?
Żadnego opisu tak naprawdę, tylko jest, już ci czytam, co tutaj jest napisane. Tu jest napisane, mój drogi Coolphonie, finishes before voting i value było zero, dałem na jeden.
Okej. Okay. Aha, po prostu tak o. Dobra, no i tutaj nie mam localsa i łapkę w górę chcę. You have to finish this map. Jest! To działa!
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Dziękuję serdecznie w takim razie za pomoc tutaj Filipkowi, bo dziękuję bardzo, to było bardzo pomocne, tak.
To działa!
To wow w ogóle, wow, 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 ale czad w ogóle, to jest, no to jest coś, czego mi bardzo było brak. Cieszysz się też?
Ciekawe, czy jest coś tutaj, kto... kto... No oczywiście!
No, pięknie. No dobrze, w takim razie... Nie no, cudo, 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 cudo. Szukam, bo y, Filipek to jest, że tak powiem, y, y, nick, ale pisał do mnie to... Y... Kurczaczki, nie wiem, nie mogę teraz znaleźć.
No i nie mogą głosować.
No i pięknie.
No to, to mi się podoba, ale dzięki...
I nawet, nawet się Katrin cieszy, popatrz, działczy kuźwa. No, no to ona się na pewno cieszy.
<laughs>
Zdecydowanie się cieszy.
Jest. No cudownie. A co to za mapa w ogóle, bo ja jej nie kojarzę.
<laughs> Nie, właśnie nie mogę jej przejechać. I teraz nie mogę na nią zagłosować. <laughs> To jest zło. Ale dobrze.
No, patrz, ile na jednym odcinku dało się naprawić, no.
Ho, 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 ho. Dobra, spadłem. Ja chcę tam, do, ja chcę dojechać tę mapę, jakkolwiek naokoło. Ja chcę dojechać tylko po to, żeby jej... A! Czekaj, a, nie tak. Ja chcę, żeby, ja tylko chcę dojechać po to, żeby tylko, żeby dać jej, móc dać łapkę.
Żeby co?
Jakąkolwiek. Jeszcze nie wiem, czy w górę, czy w dół.
A, a jaką dasz?
Jeszcze nie wiem. Oj, to trzeba przeskoczyć, to się tak nie da, tak, kurde.
No właśnie, to jest trudna mapa, ale fajna taka.
Myślałem, że to się uda naokoło, tak, a to się nie uda naokoło.
Dobra. Pięknie. No i teraz jest wszystko na swoim miejscu, że tak powiem. To teraz się zgadza, no.
No. Czy to nie ma to jak eksperymenty na żywym organizmie.
Jak tam do tej mety doskoczyć?
Ehm.
Dawaj, kamienia! Daj kamienia! No jak tam doskoczyć? Ty hopie, ty!
Czekaj, czekaj, bo tu jest jeszcze... Bo to tam jeszcze, tam jest meta, ale tam jeszcze jest potem dalej checkpoint.
Kurde, lebele, ja nawet nie mogę doskoczyć na razie tam.
Czy się tak zastanawiam, czy tam trzeba, wiesz? Ja, ja to będę próbował objechać jakkolwiek. No pewnie, jak będę tak prał w słupy, to na pewno dojadę, nie? Tyle placu, tyle miejsca, ale ja oczywiście łup, słup.
Dobra, teraz mam prędkość, teraz mam prędkość. Teraz mam prędkość i dalej nie doskoczyłem! Kurde, tam jest mega trudno to przeskoczyć.
Zastanawiam się, czy tam trzeba doskoczyć, wiesz? Tak szczerze, szczerze mówię, że nie wiem, czy...
Ale to tam się da doskoczyć, od razu ci mówię, że to jest...
No, ale i tak masz checkpointa potem.
No, no to... Ile to jest checkpointów? Dwa. No to zaraz sprawdzę, czy tam przypadkiem...
Bo tam jest checkpoint w powietrzu, tylko tak się zastanawiam, co, co, co z nim, jak do niego, nie?
No niby mam prędkość teraz. Dobra, to jest pierwszy checkpoint. Tam trzeba przeskoczyć. No inaczej nie, nie dojedziesz.
Na pewno?
No pewnie, no bo tam jest kolejny checkpoint w, checkpoint w powietrzu, więc na, na, na słupku. To trzeba mieć mega prędkość i tam doskoczyć, bo inaczej nie przejedziesz. Nie ma szans.
No nie wiem.
No musisz do tej mety doskoczyć, bo następny jest też ringiem w powietrzu.
Mówisz? A faktycznie, to...
No,
Aha, i tam jest druga meta jeszcze.
no tak.
Bo zastanawiam się, czy się z tego, z tej, wiesz, tej, takie, takiego łuku, że tam się przypadkiem nie da zjechać, nie? Jeszcze jakoś ewentualnie.
Hmm. No nie wiem, no ja próbuję, bo jestem już bardzo blisko doskoczenia tam.
Chociaż faktycznie patrząc po czasach, to to faktycznie są same osoby, które to przejechały perfekcyjnie. To jest tylko czterdzieści, czterdzieści lokalów tylko, nie?
Doskoczę, doskoczyłem!
Ło! Widziałem, jak żeś się wydupczył. <laughs>
Kurde, i się wydupcyłem, jakbym przytrzymał tam...
Jakbym tylko przytrzymał tam airbrake'a, to bym to już byłbym na górze.
Mhm. No i tym sposobem takie mapy... Kurczę, ale z drugiej strony... Hmm... Bo to też trzeba jakieś mapy będzie jakoś likwidować, które są trudno przejezdne, nie? Tak jak na przykład jak ta, nie?
Zaskoczyłem. I... I ja pierdzielę, nie doleciałem. Nie doleciałem. No ale wiesz co, no to, to już będziemy sami eliminować, że tak.
No też tak myślę, że takie indywidualne podejście, nie?
Od tego tu też jesteśmy, no to nasz serwer po to, tak, żeby...
No niby, niby tak.
Od tego oni są. Od tego są oni.
Tak przynajmniej stare baby we wsi gadają. A właśnie, a propos starych bab we wsi, bo to stare baby we wsi też gadają, że jak się y, da szybko jakiśkolwiek komentarz, y, jeszcze stare baby we wsi w Zielonej Górze, takie z kapelutkiem na głowie, nie?
No. Co gadają?
<laughs> Jak dacie w tym momencie, zapauzujcie y, odcinek i dajcie jakikolwiek komentarz, nie wiem, jeden, dwa, trzy napiszcie nawet w komentarzu i zobaczymy, to działa.
Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że coś musi być napisane, żeby to nie było właśnie jeden, dwa, trzy, to nie wiem, napiszcie multipla to i tutaj dopiszcie od siebie, co uważacie.
Aha, no to, to, to napiszcie, coś tutaj napisałem.
Hmm?
To mnie zbanują za hejt na multiple.
<laughs> Ale no niektórzy akurat lubią multiple, więc wiesz, no. To możecie sobie wybrać tak.
W sumie tak.
Jedni wybierają multipla, drudzy wybierają...
O, to po prostu napiszcie, że to jest ładny Coolphone. O, ten tu, ten, ten mały.
No.
Ten mały, bo, bo on ma braci, ale to, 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 to.
Albo historię skoków narciarskich opiszcie, też może być.
Jesteś pewny?
Tak. Bo...
Wiesz, że tu się jedna osoba wypowie bardzo intensywnie.
No i bardzo dobrze, no właśnie.
Nie jakiś nic.
No to, to, to wiesz, no co, co za różnica, no byleby się wypowiedział. Wiesz, poza tym historia skoków narciarskich jest bardzo prosta, no. Jest tak stara, że nawet najstarsi górale nie pamiętają i tyle w temacie, no.
Aha, to, to tak? To takie proste to było? To takie?
No, to już, ale wy też możecie napisać historię skoków narciarskich.
Tak, tako?
A!
I, i na, napiszcie po prostu historia skoków narciarskich. Nie opisujcie historii, napiszcie historia skoków narciarskich.
No.
<laughs>
Trudna plansza, ale ja już mogę na niej zagłosować.
O, ty ja też jej nie przejechałem jeszcze.
Już jestem pełnoletni.
O jak?
Już jestem pełnoletni na tej mapie. I ja jej daję łapkę w górę, bo fajna plansza.
Ty ja jej w ogóle nie kojarzę.
Ja też.
No, tu się trochę wydupiłem, ale dobra. Jadę dalej.
I można zagłosować. Tak, już teraz sprawdziłem, że jak jest yy, przejechane, to to można.
O, też mogę. O, no i plus. Haha! Success, successfully voted.
Wspaniale to jest, po prostu wspaniałe to jest.
No i elegancko.
Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Ej, ale to jest dobre, bo nawet, nawet admini nie mogą głosować, nie?
No to akurat może...
<laughs> Taki gruby.
Tak średnio bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
<laughs> No tak. Ej, fajna mapa w ogóle.
Znaczy ja, ja nie wiem, czy ja nie mogę. Być może ja mogę.
Aha, no ja nie mogłem przedtem w pierwszym razie.
Ale ja jestem wyższym adminem od ciebie.
Ty jesteś, tak, ty, ty, ty jest, no właśnie, ja tylko metr siedemdziesiąt pięć, więc no.
Ja mam metr dziewięćdziesiąt cztery, a ty nie.
Jest tak, tak. <clears throat>
Więc ewidentnie jestem wyższym adminem.
Mhm.
Dobra, jeszcze to poprawiam. Tutaj nie potrafię nie przypierdzielić w bandę na koniec.
Aha.
Mam taką prędkość, że za- zatrzymuję się na bandzie i dopiero od niej odklejam i dopiero jadę.
Ja na początku nie mogę tego, tego checkpointa jakoś dobrze wyrobić, tak żeby, wiesz, tak.
A nie, to ten checkpointik ładnie drifcikiem, tak.
Tylko albo drift nie wchodzi, albo mnie podbije wcześniej, albo coś, ja to wiesz, no zawsze coś. O, dobra, teraz powiedzmy, że w miarę. A dupa w miarę.
<laughs>
<laughs> Tak, żebym to potem zepsuł. No kurde, bo ja to chcę ten zakręt od razu ciasno robić, a, a, a jego nie wolno ciasno robić. No.
Ładnie. Ładnie.
No nie lubi mnie, no.
Aj, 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 za ładnie, za ładnie, za ładnie, manie Marcinie. No, manie Marcinie zamiast panie Marcinie powiedziałem. Ale ja mam w ogóle dzisiaj dzień kunia i trochę.
No drift mi tam nie wchodzi, no.
Bo jego trzeba bardzo późno zacząć robić w ogóle. Ten drifcik bardzo późno, tak nie, nie długi drift, tylko bardzo późny i bardzo króciutki.
Mhm. Mhm. Późno króciutki, późno króciutki.
Późny, króciutki.
Niebieskie kwiat i kolce, niebieskie kwiat i kolce.
Ech, nie taki króciutki. Troszeczkę dłuższy Coolphone, troszeczkę dłuższy.
<laughs> Ej, jak? Co jest? Ja mam tutaj o sekundę lepszy czas niż Erfurt na drugim miejscu praktycznie. To jest wami nie halo, ludzie.
Czy cheatujesz? Czy tu... Czy... Nie no. Admin abuse.
No, ewidentnie.
<laughs>
O, Erfurt aż wyszedł z serwera, jak zobaczył, że mam o sekundę lepszy czas.
Ty no co ja... Ja się mu nie dziwię. No. Jak, jak cheatujesz, no to co będzie, kurde.
<laughs> A nawet ktoś mnie podglądowywał.
Jak już sam admin cheatuje, to... O. Zboczeniec.
No nie? Stalkerzy pierdzieleni tutaj na tym serwerze. Nie wchodźcie tu, dajcie sobie spokój. Tak.
A, po chuj ta górka tu jest!
O, ale teraz będę miał czas. Ale teraz będę miał czas. Woo!
Co ten gówniarz narobił? No weź.
Dobra, local record. I osiemnaście pięćset trzydzieści siedem. Jaki ty masz czas?
Ja?
dwadzieścia.
Yy... <laughs> ja... Yy... No dobry czas.
Długi, długi czas masz.
Im dłuż... Tak, im, im, przecież im wyższe cyferki, tym lepiej, nie? Nie? Nie?
No tak, tak, tak. To jak w golfie, no.
No, no. No co za górka! Co za... Kto te...
Tam trzeba zacząć driftować przed tą górką i to fest.
A, że driftować tam. No to już, to już tak jakby nie zdążę.
No. Ależ dzisiaj pięknie to idzie. No wszystko jest po prostu...
Nie, to, to jest po prostu źle, jest źle. Jest źle, jest źle.
Wspaniale jest.
Jest bardzo źle.
Wspaniale.
Jest, jest, jest źle.
Pa kurcze pianeniale. O nie!
Oj.
Oj.
O nie, to jest ten labirynt od Cysieczka.
Oj.
O ja, dobra, muszę go sobie przypomnieć.
Nie, to, to nie jest, czekaj.
To jest labirynt od Cysieczka.
To ale tam się jechało na wprost. Czy nie?
Jak na wprost? Od razu w lewo jedziesz. To tu przejazd jest w lewo.
A to są takie tragasty. Bo to nie jest ten, nie są bramki, tylko, tylko...
Nie widziałeś, nie kojarzysz tego?
Yy, jechać to jechałem, ale...
Ja chyba pamiętam trasę, ale chyba tylko.
Mhm. Ja tam za kimś jadę, nie wiem za kim, <laughs> ale jadę. A, czego on tak skręcił ostro?
Mam metę. Dobra, mniej więcej pamiętałem trasę, ale to jest, ojej, trzy sek-, cztery,
No co ty? A, czyli za tobą jechałem, dobrze. <laughs>
cztery sekundy gorszy czas od mojego pyby tutaj, bo pyby mam dwudziesty ósmy.
Mhm. Ej, a ja poprawiłem pyby właśnie jakimś cudem. Bo ci nie jakiś szoło, bo sto dwudziesty drugi, ale, ale, ale... Czyli to było tak, lewo, prawo, potem prosto, prosto.
Źle. Szukam krótszej ścieżki, bo na pewno jest gdzieś krótsza ścieżka.
Myślisz? Nie no, to jest taka dość krótka, mi się wydaje.
No nie, no bo jeżeli trzy sekundy gorszy mam czas niż miałem, no to raczej,
Mhm.
raczej są lepsze ścieżki, tak bym obstawiał, nie?
Hmm. To gdzie? Ja już się gubię teraz, już nie wiem gdzie jechać.
Ja też już się zgubiłem. No bo to jest taki właśnie, wiesz, no, no labirynt, nie?
Ra rabi Rabilynt, no. A, bo tu, tu jeszcze w prawo, okej.
Gdzie tam cztery sekundy gorszy czas mam.
No tak wiesz, patrząc po tej trasie, to jest taka w miarę optymalna się wydaje, no. Być może kwestia odpowiednich grass slajdów, no to ktoś chyba źle pojechał. No ja pojechałem za nim, to jest faktycznie taka cofka.
Tu ja w ogóle się gra slajdów nie robi, no co ty.
Tak? To, to jak po tej trawie jeździsz, że nie robisz grass slajdów?
No po prostu jadę dobrze. A dobra, poprawiłem teraz o półtorej sekundy.
Nie, to bez sensu, czterdzieści sekund już miałem, to nie.
No to fatalnie pojechałeś w takim razie, skoro miałeś czterdzieści sekund.
No, ale nie dojechałem do mety, bo gdzieś się zagubiłem.
Tutaj nie można za mocno też yy, skręcać, nie? Po prostu jedziesz najdelikatniej jak to możliwe.
Tylko właśnie zapamiętaj trasę jeszcze.
Yy, no nie jest super trudna już, bez przesady.
No ja mam problem zapamiętać trasę.
Dobra, i będę miał dwadzieścia dziewięć sekund, półtora sekundy popraweczki. Możesz jechać za mną jak chcesz.
Poprawiłem dwie sekundy. Swoje P B.
Widzę jak...
Jestem setny, panie.
Ja dwudziesty ósmy, panie.
Stóweczka, stóweczka.
To po prostu też naprawdę dużo się zyskuje na tym, że nie ślizgasz się za mocno, nie?
Mhm. To sam się tutaj bardziej, że, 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 że wcześniej odpuszczasz.
Dobrze jedziesz, dobrze, dobrze, dobrze.
Aj, przytarłem.
W prawo, tu w prawo powinieneś był pojechać.
Eee, kuźwa, no właśnie. No gubię się, no. Ja już ten wiek jestem, że ja nie zapamiętuję trasy, no.
W prawo i potem w zasadzie pierwsza, gdzie się będzie dało w lewo pojechać, to tam.
Mhm.
Pytanie, czy jest, czy to jest ta optymalna, no bo tutaj jakimś cudem po...
No, mają po dwadzieścia pięć sekund, więc na pewno jest szybsza.
Mhm.
Gdzieś tu jest na pewno szybsza trasa.
Chociaż tutaj, no, no mówię, wydaje się taka dość optymalna właściwie.
No ale skoro mają trzy sekundy lepszy czas, no to...
No. Chyba że po prostu tak dobrze potrafią jeździć.
Chociaż...
Nie no, to cały czas robi około trzydziestu sekund i to, to...
Chociaż... No poprawione jeszcze, dobra. Po prostu trzeba to też umiejętnie przejechać, żeby prędkości nie wytracać.
No też mi się tak wydaje, że to coś tutaj... Tylko pytanie, czy teraz to z odpuszczaniem gazu robisz po prostu jak się zaczyna nosić, czy...
A co ty? Ja tutaj nawet na sekundę nie odpuszczam gazu.
Aha, okej. Czyli dobre kąty musisz brać.
Tak.
To ja tak nie umiem.
<laughs>
No trudno się mówi.
Aj, źle pojechałem. Kurde, pomyliłem drogę.
To jest trudne, no to gdzie to takie kurde? Jakieś zapamiętywajki. A nie tu!
O, ładnie to wziąłem teraz ten zakręt. Bardzo ładnie.
Teraz tu. Tu chyba. I tu w lewo, w lewo, w lewo.
Lewo! Lewo!
O, widzę metę, widzę metę, widzę metę.
Ależ to spoprałem.
Czy poprawię coś, czy nie poprawię? Pewnie nie. Gdzie by tam? A dajże pan spokój, takie trudne mapy pan wymyślasz.
Panie! Idź pan w chuj.
No, gdzie to, kto to? Nie, no kto to widział w ogóle? To, to jest po prostu niepojęte, no. A, nic, ja wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że zostawiliście komentarz wcześniej, a nie pominęliście tego fragmentu, o którym było mówione, co macie w komentarzu zostawić.
Tak, to było, to było strzelanie. To było...
Nie ma takiego pomijania, tak. I to tyle na razie, pa. Coś chciałeś powiedzieć?
No wziął. Że to, to strzelanie to było takie, wiesz, zwycięskie, takie krrr.
A.
Zrobiłem takie, no.
Dobrze. To, to fajnie, fajnie ci chrupie na, na zwycięstwo, no.
No to pa.
Już ten wiek, no. <laughs> Na razie, pa.